Widzowie, nowa postać właśnie została dodana do Stumble Guys, a mowa tutaj o pierwszej szklanej postaci, a tą postacią jest, widzowie, specjalna postać, czyli Glass Nian Beast. Tak jest! I widzowie, w końcu ta skórka została dodana i wiedziałem, że będzie w darmowym kole w sumie. I właśnie dzisiaj, na dzisiaj, słuchajcie, dzisiaj na nią polujemy, więc koniecznie zostawcie łapkę do góry i subskrypcję na tym kanale, po, tak jak widzicie teraz na ekranie. No i co, moi drodzy, let's go! I będziemy zaraz kręcić, mam zero super żetonów. E, w ogóle z tego super koła pierwszego zdobyłem s- wszystkie skiny, ale z tego super koła dwa zdobyłem tylko dwa, ponieważ brakuje mi jeszcze Dark Pill Prima oraz Dasherki, zaraz wam to wszystko pokażę. Ym, na mitycznego Dark Pill Prima, widzowie, mam osiemdziesiąt sześć odłamków, a na tą Dasherkę sto cztery, więc będziemy na nie polować, kiedy będą nowe turnieje. I widzowie, zakręćmy se pierwszy raz kołem fortuny z Glass Nian Beastem, bo on wyszedł dosłownie kilka sekund temu, ten skin, więc mam nadzieję, że go wydropię. Mhm. Jeden żeton. No niestety, widzowie, jeszcze raz, bo wszystko tutaj zmienione zostało. I jeszcze raz, let's go. Mam nadzieję, że to nie będą, widzowie, y, żetony po raz kolejny. Na serio. Kurczę. Rzadki duplikat i pięć żetonów za niego dostałem. Naprawdę. No dobra, niech będzie. Widzowie, em, tutaj w misjach są takie, takie rzeczy fajne. W sumie misje są głupie. E, ile lecimy, widzowie? No nie mamy już niestety koła, więc zagramy sobie po prostu w wydarzenia, żeby odcinek nie trwał z minutę czy dwie. Więc zagrajmy sobie może, widzowie, w, w wydarzenie Walka Bananów i zobaczymy, jakie mapy nam się wylosują, ponieważ już w piątek o siedemnastej będzie, no, nie, nie o siedemnastej, albo o dwunastej, albo o czternastej, albo właśnie o siedemnastej będzie wydarzenie z Monopoly, więc będzie naprawdę spoczko. Mm, Więc okej. Jaka mapa nam się teraz wylosuje? Oby jakaś fajna. Ej, bo mi się to z kilka minut losuje, nie? O, myślałem, że będzie Barbie, ale dobra, mamy mapeczkę Sharkmuda Triangle, czyli ten trójkąt bermudzki. Eee, ten statek się chyba tak nazywa. O kurde, jak mnie teraz zlagowało. W ogóle ten Toxic Boxer jest tak dobry, takiego toksycznego skina jeszcze nigdy nie było. I ja dlaczego spadłem? Okej, nie wiem, ale coś mi się chyba, widzowie, wcześniej popsuło. Dobra, mamy Lava Land. Okej, i to jest dobra mapka, słuchajcie. Mamy Lava Landa. Yy, I zobaczcie, jakie epickie mam teraz emotki na siebie założone. Patrzcie, na przykład taka emotka zaczepki, nie? Do The Free Spirit by się przydało. Dobra. Zabiłem ducha. Okej, let's go. Boom. Kurczę.
Dobra, o nie, o dobra, spadł, ten super guy tam spadł i widzowie, lecimy z kolejną rundą i mam nadzieję, że teraz to będzie dobra runda, bo nie chciałbym, aby to była jakaś mapa, której nienawidzę, tak, tak jak na przykład mapka Barbie, której bardzo nie lubię, więc lecimy i mamy Block Dash. No dobra, Block Dash to moja ulubiona mapa, widzowie. Moje trzy ulubione mapy to legendarny Block Dash, Lavaland oraz Laser Tracer. Tylko szkoda, że ten legendarny Block Dash jest za turnieje. A wiecie, że ogólnie w sezonie jedenastym turnieju lub dziesiątym, czyli już w następnym karnecie turniejowym lub jeszcze po-, później, będzie ogólnie nowy Block Dash i będzie to Premium Legendary Block Dash. Coś takiego. Dobra, ale chyba w sezonie jedenastym, tak mi się wydaje, bo ten Premium Legendary Block Dash ma być ogólnie, widzowie, on ma być yy, dwudziestego pierwszego września. I co ja teraz tu robię? Co za triki? Tego nie wiem. Dobra, lecimy. Tu są jakieś niebiesko-czarne boksery. Okej, tutaj mamy Super Guya. W sensie ten Ultra Guy. Wyrzucam go. I mam właśnie zmienioną nazwę na Alex the Gamer. Okej, rzucam tego Zeusa, ale on i tak się uratuje. Nie musiałem nic przewidywać. O, myślałem, że zaraz mnie tutaj uderzy, słuchajcie. O, teraz dał mi na przykład wślizg. Dobra, ej, myślałem, że ten Zeus zaraz odpadnie. Szkoda, że nie odpadł, ale dobra, mamy, słuchajcie, i przechodzimy do kolejnej rundy. I zobaczymy, jaka mapa będzie w kolejnej rundzie, widzowie. A to jest mapeczka Honey Drop. W ogóle ostatnio miesiąc temu nagrywałem odcinek, że nowa dodana postać Phoenix do Stumble Guys i czy ją trafię, nie? To to jest właśnie taki typ. Jeszcze Diamond Demon, Bolt i tak dalej, i tak dalej. Na przykład Jade Nine Beast i też tym podobne. O! Ej, ale ten, według mnie ten Glass Nine Beast powinien być jednak mityczny razem z Jade Nine Beastem, ale nie wiem, twórcy gry chcą jak chcą, więc... Co, co się dzieje z moim pingiem? Nie wiem, ale ja zawsze w Honey Dropa wygrywam finały, więc teraz też powinienem, słuchajcie, wygrać finał. Też powinienem wygrać finał. Dobra. Kurczę. Ej, ja już teraz myślałem, że przeniknę przez te plastry miodu, ale na szczęście nie. O kurde. Ej, teraz się robi naprawdę nieciekawie, ale spoczko. Ho, dobrze! Zobaczcie, ja jako jedyny z jakąś osobą tu siedzę jeszcze na samej górze. Co? Znaczy nie na samej może, ale... Kurde. I tak dobrze nam idzie. Dobra. Ja już tu nie robię tej drogi, widzowie. Ej, chyba mi się uda przeżyć. O kurde. Ktoś tam ma, ktoś tam ma więcej miejsca.
Tak! Dobrze! Dobra, stwierdziłem se, że jeszcze raz kolejną gierkę se zagramy. I mamy mapeczkę Laser Tracer i napiszcie w ogóle w komentarzach, czy widzowie pamiętacie tę serię, gdzie trafiam na przykład Phoenixa, czy Jade Nine Beasta i tym podobne. Więc właśnie napiszcie w komentarzach po prostu, czy w ogóle tę serię pamiętacie. O, ale przeżył ten gość. Ej, w ogóle kolory skinów naprawili i to jest mega ciekawe, widzowie, że kolory właśnie skinów już w końcu działają. Bo w tamtej aktualizacji nie działały, bo zawsze, prawie zawsze w każdych aktualizacjach coś musi się zepsuć, jakiś, jakiś skrypt. Ale chyba już wszystko jest git, więc nie ma się za bardzo czym przejmować. I okej, mamy na drugą giereczkę Block Dasha. No i super, widzowie, super, super, że Block Dash, ja się z tego powodu cieszę. Tutaj w ogóle jest bardzo dużo takich fajnych skinów. <gasps> O, jak to obronił chłop, nie, no teraz naprawdę było, prawie by spadł. Ale kurczę. Ja nie wierzę, ja jakieś, ja jakieś mam, słuchajcie, niecelne strzały tutaj. E, z tej pięści, niecelne uderzenia, że tak powiem, dobra. <gasps> O, ale mnie pobił tak i w ten sposób sam spadł. W ten sposób sam spadł. Ja myślałem, że zaraz spadnę, ale na szczęście wszystko jest git, okej. Dobra, niestety nikogo nie trafiłem. Wow, ktoś chciał mnie tutaj oszukać. Nie, złą emotkę chciałem wślizg zrobić, a przez przypadek przytulenie. Bo ja na miejscu przytulenia kiedyś miałem wślizg i bardzo się do tego, widzowie, przyzwyczaiłem. Wow! Ej, nieźle. Kurczę, to już naprawdę było, widzowie, nieźle, serio. Ja, dobra. Okej, więc słuchajcie, przechodzimy do finału. Ja byłem nawet kilka razy bardzo blisko śmierci na tym Block Dashu, ale widzowie, teraz przyszedł czas na Laser Tracer i zobaczymy, co tutaj zrobimy. Okej, ja tutaj postaram się rzucić parę osób. Tego, żeby mnie nie bili. Żeby mnie tylko nie bili. Dobra. O, ktoś ma teczkę mister Beasta i chciał nią we mnie rzucić. Mam nadzieję, że nie trafi, bo bym tego nie chciał, aby trafił. O. Niech sam na nią wejdzie. O kurde, ja wszedłem, ale to tak specjalne, bo wiedziałem, że i tak nie umrę, bo byłem daleko od lasera. Dobra, prawie Bolt umarł, ale niestety to się nie przydarzyło Boltowi, widzowie. Dobra, trzech... <gasps> Ale odbiłem jego teczkę! Ło kurcze! Ej, ale ją odbiłem, ta teczka ma jakieś duże błędy.
O, chciał mnie pobić. Tak? Aha, ja chciałem rzucić innego typka, ale kurczę, mam nadzieję, że nie trafi mnie tu teczką, bo by było, było bardzo niemiło, gdyby trafił. Widzowie. Ej, nadal się tutaj ogólnie trzymamy. Dobra, jakiś gość został spalony, nie? Elo, i teraz nikt we mnie nie będzie rzucał tymi teczkami. O kurde. O, takie